Siemano, z tej strony Mauler, witam was w pierwszym odcinku z Minecrafta. Jest to odcinek e, parkura, parkura, parkura Stick Tower. E, zrobiona przez Dra Dragonio i dwa jeden dwa. E, tutaj mamy zasadę Play on Peaceful. Mamy Peaceful. Don't, do not break or place blocks, czyli nie niszczyć ani nie stawiać bloków. E, mieć zabawę YouTube. Dragonic Maps. E, set your spawn. Ok. E, coś tu jeszcze mamy? Jakąś skrzynkę do wzięcia? Nie. E, will you find all ten sticks? Start. Nie wiem, jakiej długości jest ta mapa, ponieważ nie grałem na niej. Zobaczyłem ją na jakiejś tam, oczywiście link do niej będzie w opisie. Zobaczyłem ją tam na jakiejś stronce i od razu chciałem zobaczyć, jak to wszystko wygląda. No to oczywiście zaczynamy, więc wiadomo, może podzielę to na części. Jeszcze, jeszcze się zobaczy. Ja nie jestem dobry w parkurach. Szczególnie jak mi się myszka zacina. Bo właśnie przed chwilą mi się zacięła, ale to nie była wina tego, że spadłem. A ogólnie to mam trzydzieści cztery F P S-y. Nie za dużo, dlatego ciężko też parkurować na takim, na, no może nie lagach, ale na małej ilości F P S-ów. Yy, dobra, jedziemy. Yy, hopla. Czekajcie. No dobra, już właściwie jakby koniec pierwszego etapu. Jedziemy dalej. Yy, Stick Tower mapa, tak? Czekajcie. Chyba tu. Teraz tu. O, okej. A teraz tu. Teraz tu. No. A, bo to cały czas idzie się tak, tak do góry chyba. No, o nie, nie, nie. Okej. Już prawie bym spadł. Yy, ponieważ mój komputer się zaciął. Kurde. Mm, ja bym ogólnie... Zrobię wam serię... Ku... No. <laughs> Zrobię wam serię z survivala Minecrafta. Survivala, czyli no wiadomo, tam jakiś domek sobie zbudujemy. Będziemy... Kurde. Nie. Od nowa trzeba wchodzić tam. No, kurde, bo zaraz zginę. Czekajcie. Czekajcie.
Aha, okej. Okay. Może dla mojej, mojego bezpieczeństwa będę grać na game modzie. Wiadomo, żebym nie zginął. E, no, jak mówiłem, survival y, z tym, z Minecrafta. Tam jakiś domek i tak dalej. Na przykład Skyblocka bym też zrobił. A, dobra, to już jest checkpoint. To mogę wyłączyć i chyba za bardzo do góry poszedłem, ale poczekajcie, czemu się nie regeneruje życie? Hmm, dziwne trochę. No dobra, jedziemy dalej. Teraz nic nie będę mówić, bo... Ajajaj. No dobra, odrodziliśmy się w tym miejscu, tylko zbroi nie mamy. To jest ten jedyny problem. Tu spadłem, teraz to przeszedłem. To jest ok. Ogólnie parkour wydaje się <clears throat> być fajny. No jak na razie jest, jest spoko. Mm. Czekajcie, ja się tu skupiam. Kurde. Ej. Lol. Poczekajcie. Dobra. Ej, ogólnie dla was będę też nagrywać takie mapy właśnie survivalowe. Czy że no, ogólnie jakieś tam survivalowe mapki, czy że wiecie, takie, takie wyspy podobne do Skyblocka, coś takiego. I ogólnie sam survival na, na zwykłym świecie, że tam wiecie, będzie kilka odcinków, może nawet sezonów, jakieś tam może mody wgram, będzie Minecraft na modach, taka seria. Yy, ktoś do mnie dzwonił na Skype'ie, później zobaczę kto, jak już skończę nagrywać. No zresztą nieważne. Ym, hmm, coś jeszcze miałem mówić. I ogólnie ja tam wam będę dawać linki do tych survivalowych mapek, parkurów i takie tam. A save'a yy, z Minecrafta, z tego... Czekajcie, bo nie wiem gdzie mam iść teraz. Yy, z... hmm. Tak, tutaj chyba dobrze poszedłem. Yy, ogólnie save'a ze zwykłego świata. Jak będę nagrywać, kurde, się trochę rozbuduję, to... To może... Znaczy może, właściwie raczej tak dam, raczej na pewno dam wam save'a. Jak już będzie tak, nie wiem, może z dwudziesty, trzydziesty odcinek, coś takiego. Co kilka odcinków mogę wam dawać te save'y do pobrania, jeśli oczywiście będzie, będziecie chcieli. I poczekajcie. Nie chcę, żeby też odcinek był za długi, bo to może was zanudzić.
I nie chcę, żeby był też długi, bo trochę to czasu zajmie renderowanie całego filmu. Czekajcie, bo nie wiem, gdzie mam skoczyć. Hmm, tu chyba raczej nie. Wydaje, że, że tu. O, czekajcie, ja sobie podlecę tu do góry, bo... No i ogólnie chcę, żeby odcinek był za długi, bo długo zajmuje renderowanie go, a później jeszcze wrzucanie na YouTube. To już całkiem. <coughs> mm, ostatnio tak byłem z Fifą, ten drugi odcinek dwadzieścia dwie minuty trwa. Renderował mi się w Movie Makerze jakoś trzy godziny, a na YouTube'a wrzucał się około dwóch, chociaż może nawet więcej, nie wiem. Nie, nie patrzyłem na czas. Yy, I dlatego właśnie takie długie odcinki nie są też fajne do oglądania, bo już czasami się nudzą. O, czekajcie. Ja tu teraz muszę się skupić trochę. Ok. W miarę spoko to wychodzi. Ok. No i to było już niepotrzebne, żeby na skróty pójść. No, będę się wracać tam, gdzie byłem, żeby było w miarę krótszy odcinek, był w miarę. Czekajcie. To jest dosyć wysokie. Ogólnie boli mnie gardło, więc <clears throat> i mam katar, więc jak coś, to przepraszam. I wiem, że czasami na odcinkach niewyraźnie słychać. No kurde, jakie lagi. Może wy tego nie widzicie, ale ja to widzę. Mm, dobra. Jeszcze myszka mi się zacina. Poczekajcie chwilę, bo mi kurde tak gorąco jest, że to jest nie do pojęcia. Ja mam w pokoju około trzydziestu stopni, a na dworze jest jakieś dwadzieścia coś, bo mieszkam na górze i nagrzewa mi dach, wiadomo, wiecie, o co chodzi. E, dobra. Lecimy dalej z parkurem. No, jeśli słyszycie ten dźwięk, to was przepraszam, bo to moja gówniana myszka. Muszę zainwestować w nową, yy, ponieważ ta jest wielkim gównem. Kurde. Ogólnie miałem myszkę. Raz się wkurzyłem w lolu chyba. I po prostu nawalałem nią o biurko. No i się zrypa. Ehm, o, stick. Czekajcie, bo coś mi tu nie gra. Nie wiem gdzie... A, tu! Dobra. Nie no, spoko, bo nie, nie zauważyłem tego. No i znowu myszka się zacięła. No kurde! Nienawidzę tej myszki. Naprawdę muszę kupić nową albo... Albo nie wiem co.
Czekajcie. Okej. Nie jest taki trudny parkour. Jedynie przez te lagi mogę tylko spaść. Mm. No ja ogólnie kiedyś byłem dobry w parkurach i takich sprawach. Co to jest? I teraz szukamy wejścia na górę. Nie wiem, czy to... To już chyba... O, patyk. Hmm, no, okej. Coś... Coś tu mi wychodzi. A, poleciałem. Nie no, super. Super sprawa. Tutaj mamy wejście do góry. Nie, ja się chyba w kółko przeszedłem. <coughs> Czekajcie. Chyba trzeba wejść na samą górę. Tylko poczekajcie, jak? Jak, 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 cholera. Hmm. Coś tu chyba. Coś tutaj. O, skrzy-, skrzynka. O, jest, dobra, weszłem. Weszłem, ja... No nie, no kurde. Dobra. Sorka, że gram na game modzie, ale nie chcę po raz kolejny zginąć. E, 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 to tu jest stick. I, i co dalej? Mam to zrobić? A, mam wchodzić wyżej. No dobra, spoko. Mhm, mhm. Widziałem ogólnie kiedyś mapę podobną do tej. Mi się zdaje, że już chyba jednak grałem na tej mapce. Ale nie jestem pewien. Yy, hmm, no właśnie nie wiem, dobra. Okej, teraz jump. O, okej, nice. No. Mhm. Czekajcie, jakie to jest jeszcze? No jeszcze trochę, sufitu nad nami nie ma, można skakać spokojnie. Ja ogólnie muszę głośniej mówić albo kupić nowy mikrofon, żeby tak jakby nie przerywało mi, znaczy nie było słychać jakby takiego szumu. Bonus items. O, patyczki. Jej. Jak się cieszę.
A, to już koniec. Krótka mapka. Um, special thanks to my subs. Thanks for playing Stick Tower. Map by to było na początku. I hope you have fun. Check out my YouTube channel, YouTube Dragonic Maps, more maps and trailers soon. No i tu mamy na spawn. Eee, więc ogólnie mapka wygląda tak. Tutaj macie początek. Tutaj dalej, dalej, dalej. I na samą górę. Wydaje się na bardzo długą, jednak no nie jest aż taka bardzo, bardzo długa. No i do zobaczenia w kolejnym parkurze. Bądź mapce survival. Bądź na zwykłym survivalu. Chodzi o to... <coughs> Przepraszam. Chodzi o to, że na zwykłym survivalu, czyli um, no, kurde, czasami brakuje mi słów. Na zwykłym survivalu, czyli na normalnym świecie, więc no do zobaczenia. I cześć.